I know I need somebody so I can learn how to love. I know I.
Witajcie, zgodnie z zapowiedzią robimy osobny materiał o jednym z ostatnich nabytków, czyli Audi R S pięć. Może jeszcze piękne nie jest, <laughs> niektórym się już podoba, ale będzie na pewno jeszcze ładniejsze. Z nami oczywiście
Paweł, za kamerą Kamil oraz...
Marcin. Słuchajcie, standardowy skład. E, sytuacja jest taka, co? Wydaje mi się, Paweł, że można poruszyć tutaj temat takich małych niespodzianek, które można trafić przy, przy imporcie.
Tak, ja myślę, że tak. To jest auto, które jest dobrym przykładem małych, no powiedzmy w przypadku takiego auta, pomimo małych, to drogich niespodzianek. Generalnie między nami będziecie mieli zdjęcie auta, jak wyglądało na aukcji. No i na pierwszy rzut oka, powiedzmy, szło się domyślić, jeżeli chodzi o, o uszkodzenie podłużnicy. Tak też stawiałem. Eee, ale pojawiły się, powiedzmy, troszeczkę niespodzianki, jeżeli chodzi o zawieszenie. Eee, tutaj na tych zdjęciach, które też zapewne widzicie, nie widać zawieszenia e, tyłu. Nie widać po prostu, że jest uszkodzone. Jak się później okazało, wszystkie zawieszenie we wszystkich czterech kołach uszkodzone było. Wszystkie cztery felgi nadawały się właściwie do wywalenia. No nikt nie będzie felg, które są kwadratowe, ani prostować, ani gdzieś spawać, stąd trzeba było kupić cztery nowe felgi. Koszt duży.
Tak, ale przy tak uszkodzonym samochodzie, jak widzieliście na zdjęciach, no trzeba mieć to z tyłu głowy. To zawsze trzeba właśnie zaznaczyć.
Tak, tak, to jest właśnie dobry przykład, gdzie trzeba brać, e, trzeba brać jakąś tolerancję na, na e, naprawę.
Mm,
Nie można nigdy kupować z budżetem na styk. Zawsze trzeba zostawić, ale to zawsze trzeba zostawić jakąś tolerancję, bo zawsze może pojawić się jakaś niespodzianka.
to jest nawet przy zakup-, przy kupowaniu samochodów całych, nie rozbitych, tylko po prostu używanych, już trzeba ten budżet sobie zachować zawsze zapasowy, prawda?
Tak, tak, nawet
A tutaj pamiętajcie, że macie do czynienia z autem uszkodzonym, więc ten budżet zapasowy powinien być jeszcze większy. Także nie warto ostatnich pieniędzy kłaść na aukcję, byle tylko wygrać auto, a potem, e, zostać z naprawą.
tak, no wiadomo, nawet jak kupujemy auto całe w Polsce, to też musimy się liczyć z tym, że, że jakiś serwis czy coś trzeba zrobić.
No. To co, Paweł, przejdźmy może do pokazania już tych szkód dokładniej, co?
Tak, podejdź Kamil, omówimy sobie troszeczkę to auto. Generalnie, tak jak wspomniałem, podłużnica była do przewidzenia, co widać. Jest naprawiona, jest przednia część podłużnicy jest kupiona nowa, bo, bo starej nie dało się odratować. Wąs fartucha też był zagięty, też go naprawiliśmy. Generalnie mieliśmy też do wymiany łapy silnika, ławę i stabilizator. Te rzeczy też trzeba było kupić w serwisie, no bo niestety do tego auta jest bardzo ciężko z częściami. Co mogę powiedzieć więcej? Wszystkie wężyki, wszystkie, wszystkie wiązki, to wszystko, tak jak widać, wszystko jest kupione nowe w serwisie, bo nie ma tego w ogóle z rzeczy używanych.
Tak.
Generalnie licząc koszty naprawy tego auta, nie liczyłem właśnie wiązek, łap silnika, stabilizatora, powiedzmy ławy też, która no, dosyć sporo kosztowała. E, kół zawieszenia na prawą stronę, no bo z lewej strony było gołym okiem widać, co jest nie tak, z prawej powiedzmy liczyłem jakieś tam wahacze, lewe tylne koło liczyłem, że będzie ok. Doszły koła, więc summa summarum na częściach przeliczyłem, nie doliczyłem około dwudziestu tysięcy złotych, co jest dobitnym przykładem, dlaczego warto zawsze zostawiać sobie e, tolerancję. W przypadku tańszych aut nie musimy zostawiać sobie tolerancji takiej jak tutaj w wysokości dwudziestu tysięcy złotych, ponieważ części są dużo tańsze. Wystarczy dwa trzy tysiące złotych, ale zawsze, ale to zawsze, zawsze warto zostawić sobie ten zapas na ewentualne niespodzianki.
To co, Paweł, czyli może coś, co najbardziej interesuje, podejrzewam, naszych widzów, czyli ile pieniędzy trzeba przygotować na takie R S pięć pod dom.
Generalnie jeżeli chodzi o koszt tego auta pod dom, może nie tego, nie, nie tego konkretnego, tylko podobnego, bo tak jak e, zawsze wspominamy, nie podajemy kosztów konkretnych aut, bo po prostu niektórzy mogą sobie tego nie życzyć. Generalnie jeżeli chodzi o nową R S pięć, koszt tego auta zaczyna się od około stu pięćdziesięciu tysięcy w górę. Wiadomo, można też kupić auto tańsze, ale wszystko jest zależne od uszkodzeń. Możemy kupić auto, gdzie trzeba będzie wstawić dwie ćwiartki, czy trzy, czy jeszcze coś.
Dokładnie. Jeżeli nie chcecie takiego zamieszania, o którym mówił Paweł wcześniej, to trochę więcej na aukcji może Was przed tym uchronić.
Tak, ale tak jak zawsze powtarzamy, najlepiej kupować auto, które po prostu brzydko wygląda, bo auto może mieć wgniecione drzwi, a może mieć też rozerwane drzwi.
Tak.
I wiadomo, że jedno będzie droższe, a naprawa jest w sumie ta sama.
Dokładnie. Na przykład, Paweł, no, takie wystrzelone poduszki, wystrzelona poduszka kierowcy czy kurtyna już obniża cenę na aukcji, ale chyba najbardziej to właśnie deska robi tę robotę i to jest taki temat trochę kontrowersyjny, co nie?
Tak. Tak, zgadza się.
Jak to z tym jest?
Bardzo, bardzo dużo, bardzo dużo ludzi właśnie podchodzi do tego tak, że jeżeli deska jest wystrzelona, to samochód jest już, <laughs> można powiedzieć, śmietnikiem.
Katastrofa, koniec.
Tak, to jest katastrofa. A jak wszyscy wiemy, jest to nieprawda. Generalnie wystarczy zmienić deskę na nową, wszystkie poduszki na nowe i nie jest to żadnym problemem. A w przypadku droższych aut może, może to zrobić naprawdę dużą cenę na aukcji i to nie jest rząd set dolarów, tylko nawet kilku tysięcy. Dlatego warto, no, można powiedzieć, przełamać się, bo, bo problem tkwi w sumie w psychice, tak? Dużo, dużo ludzi boi się, że te, tak, że to, że to strasznie wygląda, że to może gdzieś w przyszłości nie zadziałać w razie ewentualnego wy-, wypadku, ale jak wszyscy wiemy, tak nie jest.
Tak jest. To po prostu strasznie wygląda. To po prostu strasznie wygląda. Tak nie jest, ponieważ zakładamy element nowy, zakładamy nową deskę, zakładamy nowe poduszki i w tym momencie pirotechnikę. Temat jest zamknięty.
Tak.
Jeżeli jest to zrobione poprawnie, to też nic nie będzie trzeszczeć, bo to jest częsty temat, który się porusza, tak? Że jak ta deska jest ruszona, jak to się wyjmie, to się tego nie da złożyć.
Tak, no du-, du-, dużo, dużo osób właśnie podchodzi do tego tak, że deska była wyjęta, wszystko jest złożone, no i później, kurczę, podczas jazdy nam gdzieś coś drży, plastiki, plastiki są, no plastiki trzeszczą, tak?
To jest nieprawda.
Dotknie się, wszystko trzeszczy, gdzieś to wypada, no szczerze nie spotkałem się z czymś takim i nie wiem, skąd to się wzięło. Prawdopodobnie z jakiejś grupy na Facebooku, gdzie nikt nie ma pojęcia, bądź jakichś jeszcze starych form B M W, czy Audi, czy jeszcze innych marek.
Co jeszcze, Paweł? Może tak na sam koniec? No chyba R S pięć jest dobrym przykładem, żeby omówić pomiary laserowe, ale to może w osobnym odcinku dla Was przygotujemy, jak będziecie chcieli.
Tak.
Dajcie znać w komentarzu, czy jesteście zainteresowani czymś takim.
Mamy tutaj e, laserowy pomiar firmy Chief. Pomaga nam to przede wszystkim w przypadkach, kiedy mamy ruszoną, powiedzmy, nie wiem, podłużnicę czy jakiś inny element auta, który no, generalnie wymiana kończy się na cięciu. Ogólnie zasada działania tego urządzenia jest taka, że mamy wiązkę laserową, która odbija się od sond, które wcześniej mm, mamy wyświetlone tutaj, w których punktach mamy zamieścić i pokazuje nam z dokładnością do milimetra, ile mamy naciągnąć auto, więc generalnie dzięki temu jesteśmy w stanie powiedzieć, że auta zawsze wyjeżdżają idealnie proste od nas, jakkolwiek to znaczy. No i ta naprawa jest przeprowadzona tak, jak być powinna, ale tak jak Marcin wspomniał, jeżeli jesteście zainteresowani, to możemy zrobić oddzielny materiał o tym, tylko o tym urządzeniu, gdzie, gdzie opowiemy Wam i nawet myślę, że na przykładzie jakiegoś auta pokażemy, jak to działa. Ja myślę, że to jest wszystko, jeżeli chodzi o czerwoną R S pięć.
Na tą chwilę, ponieważ na pewno wrócimy z kolejnym materiałem, jeżeli chodzi o ten samochód, z procesu naprawy oraz oczywiście z przejażdżki po naprawie.
Oczywiście na tą chwilę. Tak.
Wydaje mi się, że to będzie bardzo ciekawe doświadczenie.
Tak, ja myślę, że będzie bardzo ciekawe doświadczenie. Z tego też możemy nagrać materiał, bo będę miał przyjemność jeździć tym autem na co dzień, także na pewno podzielę się wrażeniami.
No i cóż, na tą chwilę dziękujemy Wam bardzo. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie nasz kanał, a dostaniecie znacznie więcej, znacznie ciekawszych kolejnych materiałów z naprawdę różnych kwestii, jeżeli chodzi o import, naprawy, prace warsztatowe. Wydaje mi się, że pokażemy Wam jeszcze wiele, wiele ciekawostek.
Dziękujemy za uwagę.
I know I need somebody so I can learn how to love. I know I.